Siema widzowie, będzie odcinek z łaźni. Nawet nie zapomniałem, tylko jeszcze wszystkie śmieci tu wkuję. Tak, tydzień temu nie było łaźni, bo tak farmiłem zwyklaczki na secie, że zapomniałem przyjść. Myślę, że w piątek dokuję go na pięć. O kurwa. No. Także tak. Wbijamy. Zobaczymy, ile będzie walk. Boże! Także tak, jest mak, jakiś woj. Tylko teraz tak. Problem jest taki, że nie mam ucieczek standardowo. Więc jak mnie... Nieważne, który mnie złapie, a ja nie zdążę zmienić zestawu. Dobra, był Klanowicz, to może się to uda. Dobra, mamy woja. Mam nadzieję, że mam dobre łuki, bo kurwa. Nie wyrobię przecież. Dobra, woj z dwuręką. To raczej trudno go rozwalić nie będzie. No przecież, kurwa, pewnicy nigdy się nie nauczą, że kanca się z dwuręką nie bije. Zwłaszcza takiego, co ma to E Q. Zrobione. No, ma pojedynczy R to w ogóle beka z chłopa. O, drugi dotyk mu wszedł. Go dubluję. A, <laughs> dotyki to mi spamią. Szkoda, że tak nie wchodzą w walce z magiem. To by było dużo lepsze. No kurwa. Pięknie posiadał. Sześć dotyków. <laughs> Kurwa, co trzy hity siada dotyk. Pięknie, dobra, oplujemy cwela. Poddaj, bo to nie ma sensu. Nie masz szans. Dokładnie, chłopaczku, nie masz szans. No, także tak. No co, trzydzieści jeden, to tak czy siak będzie mak. To zestawik zmieniamy. I tak.
Gierki, dwa dotyki, klątwa oślipu Zetka. Fajnie było, jakby w końcu tą fuzję zrobili. Może ja za fotę bym grał tym inaczej, no on ma cudowne statystyki. Jeszcze podwójny lek do obniżka cyka. Fajny jest, fajny. Klanowicz wygrał! Nie no, to trzeba wysłać na klątwę. Jakiś szok. Dobra. To jest chyba jakiś legendziarz, ale nie mam tego. Show E Q, co jest kurwa nie działa. Dobra. Bijemy się z magiem. Ktoś tam pytał, czemu nie bije trutą. Yy, bo nie, bo kurwa truta, sprawdzałem se na exp, truta nie oddaje bez tru tego. Bez gierki, tam nie ma damage'a na tym kurwa cztery zero śmiesznym. Przecież kurwa, tu tylko gierka robi damage, jak ja walę hity po sto. No tą walkę mogę przegrać, bo ta gierka nie siada akurat, ale no trzy hity, zero gierki. Gdzie teoretycznie mam kurwa pięćdziesiąt procent na tą gierkę, nie? No szok. Jeszcze w walce z magiem, gdzie mam problemy z energią. No, no gierka siadła, ale to... Mhm. Mhm. Fajnie, że ja mam w ogóle siedem dwa S A i chłop mi drugim zamrem też gubi turę, nie? Tak jakby... Ja wszystko rozumiem, ale... Kurwa jednak S A tanca Amaga powinno być dużo bardziej. No i to jest cudowne, kurwa, jak to P O siada. Tylko gierkę mu bije, to chłop wali P O. No, tylko <laughs> cudowny jest ten bonus. Yy, także tak, albo dotyki, albo nie mam w ogóle szans. Nie, to jest przegrane. Ten dotyk już nic nie zmieni.
Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah.
No, także tak.
Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah.
No niestety.
Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain.
Ciekawe jaki ma E Q. Zaraz do niego napiszę. Yy.
I'm sorry for all the
Dobra, i zobaczcie, może to jest koniec filmu, a może nie. Zobaczymy, czy będzie chciał do rana. Jak będzie chciał, to sobie powalczymy z nim.
all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain.
I'm sorry for all the pain.
Dobra. Pauza, zaraz zobaczę. Dobra, widzimy się u Roana z tym magiem. Chcę powalczyć. Yy. Co? Yy, no. Tak. Miałem chyba bronię na to trutu ulepszone. Może bym zrobił umki z nim powalczył, potestował to, ale no na Expo testowałem z takim koks magiem dokurwionym. No nikt takiego na publiku nie zrobi, bo to przecież nie ma sens. I no nie dało się, nie, nie dało się z trutą wygrać, nie? Tak, trzeba muszę kurwa blaszkę kupić. O. I tak. Zobaczymy teraz, no. No wystarczy, że w pierwszych mniej więcej dwóch hitach siądzie to jebane gier. O, jest z dotykiem na początku. To w ogóle fajnie. Ale no. Oj. Tu w ogóle inaczej to siada. No jakby, no. No i gierka go żre, nie? No i kurwa P O pierdolony przecież. Ten bonus jest kurwa tak zjebany, no i tu podwójna gierka siedzi. I już go żre. Ale no, tak czy siak i chuj, ja nie nastakuję tej gierki, bo przecież wsiądzie pierdolone P O mu zaraz. Oczywiście, że mu wsiądzie. Kurwa. I znów P O. Gdzie na to P O ile jest kurwa szansy? Mam jakieś P O tutaj? Nie mam. Nie wiem ile jest kurwa na P O. piętnaście kurwa, ja pierdolę, oślep na dwudziestu dwóch tych, dobra. Ile jest procent na P O? Z piętnaście kurwa, z szesnaście? Kurwa, co to jest? Jak teraz znów siądzie oślep albo jakaś kurwa klątwa. No, ma farta. Ale nie, tu mam umki do zmiany ewidentnie. I patrzcie, tu kurwa gierka i od razu siedzi P O. Tu nie ma kurwa innej możliwości. Dobra, co ma podwójne R? Kurwa. Silny ten mak. A ja nawet nie wiem kto to jest. Jeszcze lek, kurwa. Nie, ja tu muszę umki zmienić na maga. Za mało mam meny. Ale też, kurwa, czy ja mam tylko dwa dotyki? Nie, trzy. Gdzie się to jeszcze jeden?
A tutaj. Teraz by się przydał taki dotyczek pod koniec walki. O, ale to chyba już mnie zdejmie. Tysiąc. Już błysk ma nastakowany chyba. Na tyle, żeby mi jebnąć. Chociaż. Dobra, tu siada double. Do dwudziestu pięciu może mnie nie zdejmie, co? Dziękuję. Dobra, no wygrałem. Ujarzmiony chłop. Ale... Ciężko ogólnie. Ale... Kurwa. Ten mag mnie jebie bez dotyku. Aż się go spytam. Czy kurwa. Dobra, będzie jeszcze jedna walka. I zobaczymy. Zastanawiam, kurwa, no. Muszę sobie spróbować z tą kurwa trutą. Ale żygam tą trutą, ona jest... Nie podoba mi się sam zamysł tej truty. Ogólnie te nerfy na tancach, kurwa, mi się nie podobają. Że kurwa nie ma już tego rozpro, tylko jest pierdolony błysk, który kosztuje więcej N, że podstęp kosztuje kurwa dwadzieścia dwa N, a nie trzynaście jak wcześniej. Nerfy takie w N, gdzie kurwa na tym cztery zero tak brakuje tej pierdolonej energii. Przecież to jest chuj.
No kurwa. No i o to chodzi, kurwa. Klątwa! Klątwa. I kurwa... Klątwa, klątwa i ja straciłem kurwa czterdzieści eny. Działam max tej eny, kurwa sto dwadzieścia. To jest jedna trzecia mojej eny przez kurwa dwa pierdolone, pierdolone losowości. Ja nie mam jak sobie tej energii odnawiać jebanej, no. Dobra, siadł dotyk. Ale nie, no coś chyba przekminie z tą trutą i z nim jeszcze powalczę. I zobaczymy. No co, niech się leczy. Kurwa. Ha, no kurwa. Ale chciałem już klikać podstęp. Jak dobrze, że tego nie zrobiłem. Są takie hity, to są bomby już. Pancerz zniszczony. Może klątwa chociaż nawet. No kurwa, no i widzicie, no i to jest taka losowość. Na, od, na łaźni dostałem wpierdol, ale u Roana go zgasiłem dwa razy. No i takie... Kurwa... No to jest takie właśnie kurwa losowe. No nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Chciałbym wy- wyeliminować jak najbardziej tą losowość, ale to kurwa wszystko to są bonusy. Ja nie mam jak tego kurwa zmienić. Chciałbym bardzo, no ale... Nie wiem, może z tą trutą sobie pokombinuję. Dobra, no nieważne, macie odcineczek z walczenia sobie, tak o kurwa. Pokazałem wam nasiorek, cudowny, piękny. <laughs> Kurwa. Tydzień, ponad tydzień już go farmię, te zwyklaki, żeby go wkuwać. Ogólnie wkuwajcie się zwyklakami. Kurwa, nic to was nie kosztuje, nic nie musicie kupować. Idziecie na expa, odpalacie se błogo, kurwa, z lotem i latacie se w kółko, macie pełne torby, dodaj, ulepsz i jazda. No cudowne, to jest tylko szkoda, że jest ten limit dwa tysiące itemów dziennie. Więc to wychodzi tak, że sto ka około dziennie możecie wbijać, nie? Ja dzisiaj już, bo wcześniej z roboty wyszedłem, yy, wbiłem sobie czterdzieści ka, bo miałem jakoś dwieście trzydzieści tysięcy jak zaczynałem. Więc jeszcze, jeszcze mogę dofarmić, tak żeby zrobić dzisiaj trzysta trzydzieści i jutro wbić te sto i mieć pewność, że wkuję. No i wtedy szukać eski, nie? Żeby go wkuć. Ale z eską to nie będzie problem, są dwa razy buty Lambo, zbroja Lambo, dwa razy nasior z reguł. Dobra, na razie widzowie, macie taki dłuższy odcinek.